Na wodzie jeszcze cisza, ale mam nadzieję, że jak się zacznie ściemniać, to będzie coraz głośniej. E, za mną Wisła, maluteńka Wisła moja, śląska. E, dzisiaj mam plan taki, że pójdę tam wyżej, w tamtą stronę, czyli w górę rzeki, jakiś kilometr, może półtora. E, najpierw spróbuję e, porzucać zaboleniem i potem zejdę, będę schodził w dół. Około dwudziestej pierwszej powinno się zacząć ściemniać, do dwudziestej drugiej spróbuję tutaj, wyżej są takie rafy. Tam spróbuję najpierw za sandaczem i skończę właśnie tutaj za mną w tym miejscu. Niżej już tutaj tym brzegiem musiałbym dużo obchodzić, ale taki mam cel, że około północy, około północy tutaj, czy tam około dwudziestej drugiej, jedenastej, dwudziestej trzeciej zejdę tutaj, to ta miejscówka będzie ostatnia. I właśnie o tej dwudziestej, dwudziestej pierwszej już będę przestawiony na woblery sandaczowe i będę spróbował łowić sandacza. Jeżeli mi się coś uda, na pewno to spróbuję nagrać. Będzie to mój pierwszy film taki, który będę nagrywał po ciemku, więc zobaczymy od razu, jak mi to wyjdzie. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Zakładam wodery. Mimo że jest ciepło, ale padał deszcz. To jest raz. Dwa, będę też wchodził do wody momentami na środek Wisły, więc trochę pobrodzę. Po trzecie, jest to zawsze ochrona przed kleszczami. Trochę się upocę, ale trudno. Aha, komary się już zlatują. Co to? Zaczep. Puścił. Ach, narobiło smaku.
Nie nagrało mi się, ale wyłączyłem kamerę. Ale przed chwileczką miałem branie. trzy sekundy holu i ryba spadła. Na takiego kormorana. Pierwsze miejsce obłowione. Jedno puknięcie i jedno branie takie, że ryba chwilę była na kiju, ale spadła. No szkoda. Idziemy dalej. Powoli robi się szarówa, więc moim celem jest, żeby zmierzch zaliczyć tam na rafie, przed rafą, żeby łowić jeszcze o szarówie, a za rafą już po ciemku i zobaczyć, czy się tam pokazuje. Jak się ryba będzie pokazywać, to ją będzie widać, będzie drobnica uciekać, będą gdzie słychać ataki, bo tam jest bardzo płytko. A jak się tam nie będzie pokazywać, to pójdę tam, widać, o tam larseny wbite, umocniony brzeg i przed nimi sobie stanę i stacjonarnie po prostu będę obławiał, bo tam jest miejsce, gdzie okresowo też ryby podchodzą, więc sobie będę tam ćwiczył już na sam koniec, tam mam auto zostawione. No i dotarłem do rafy. Nie wiem, jak będzie wyglądał obraz. Już jest szarówa taka fajna. Chwilę sobie popatrzę, co tu się dzieje, czy widać jakieś spławy. Drobnica na pewno jest, bo już widziałem. Pójdę sobie tam, jak te kamienie wystają, to tam sobie stanę prawie na środku rzeki i tam będę sobie obławiał. To jeszcze taka główka się zrobiła. Nie było jej wcześniej. Też zobaczymy, czy to tutaj nie zatrzymuje ryb. Próbuję dalej. Ciekawy jestem, jak taki filmik wyjdzie nocą.
Słuchajcie, trochę poświecę. No tak, wszedłem na rawkę i zauważyłem, że jest żyłka. Z jednej strony żyłki taki woblerek, ewidentnie boleniowy. Ktoś próbował bolenia złowić, ale urwał. Ale na drugim końcu żyłki. I zobaczcie, co my wędkarze robimy. O. Mewa, ptaszysko zaplątane w żyłkę i niestety martwe. Niestety to jest cena naszych, nie wiem czy to e, ktoś po prostu zarzucał i zaczepił o ptaka, czy urwał i ten ptak się w to zaplątał. No ale niestety szkoda zwierzęcia, a to jest, tak, to jest nasza wina wędkarzy tak naprawdę. Coś mam, nie wiem czy będzie widać. Co to jest? Kleń. Kleń. Troszeczkę go podświetlę. O i fajnie, jest rybka. Na salmo minęła. Taki trzydzieści parę centymetrów. Proszę. Taki trzydzieści parę centymetrów. Całkiem przyjemny rybek. Wypuszczam. Ha! Niewiele widać, tylko tyle gdzie w latarce. Ale chcę powiedzieć dwa słowa. Możliwe, że ryby nie są aktywne. Jednego tylko tego klenika złowiłem. I cisza. Nawet się przestały pokazywać, a się pokazywały. Ale co? Jak tutaj szedłem, to teraz tak. Mój plecak leży na kamieniu, ale zanim tutaj przyszedłem, miałem wrażenie, że tej rawki nie ma, tylko jakieś tam pojedyncze kamyczki są na wierzchu. A teraz zobaczcie, cała łacha tutaj, kilka metrów jest odsłonięta od wody, a jest wszystko mokre. Także w przeciągu godziny czy półtorej woda opadła o kilkadziesiąt centymetrów i to może być powód, że ryby nie biorą. Albo ja sobie takie wytłumaczenie znajduję. Nie wiem, wydawało mi się, że na tym miejscu, gdzie jeszcze chcę iść, e, jakieś światełko widziałem. Możliwe, że jest zajęte już, ale nic, spróbuję.
Cześć ponownie. Dzisiaj jestem e, drugi raz nad Wisłą moją. Tydzień temu, tydzień temu e, północki, e, jeden klenik, e, spadł mi sandacz i miałem jeszcze coś na kiju przez moment. Zajętą miejscówkę. Dzisiaj jestem e, w, praktycznie w tym samym miejscu, inny trochę mam plan. Mm, jestem na drugim brzegu e, i pomijam, e, pomijam to wcześniejsze łowienie na progu czy też na rawkach. Od razu e, przyjechałem sobie na to miejsce, gdzie była drobnica i gdzie żerowały sandacze. E, jest godzina e, około dwudziesta. Zaraz się powiążę, pójdę na spokojnie, popatrzę, najpierw porzucam tutaj za klenikiem delikatnie i potem około dwudziestej drugiej, dwudziestej drugiej trzydzieści, tak jak wtedy te brania, ta aktywność ryb się zaczęła, tak się przewiążę już na, na grubo i mam trochę więcej przynęt też dzisiaj, grubszych, też mam gumy, nie tylko woblery. Zobaczymy jak dzisiaj. Jak coś będzie, to oczywiście dogram. Będzie to druga część filmu. Do zobaczyska. To jest moje, to jest moje, że tak powiem, pole łowienia na dzisiaj. <clears throat> Tak jak stoję, nie więcej, nie mniej. Tutaj mam taką żwirową łachę. Tam kawałek też jest dalej, następna, pewnie piechotą do niej dojdę. Ale przede wszystkim będę dzisiaj łowił stacjonarnie na spinning, ale stacjonarnie. Nawet mam stołeczek, dwa kije, wszystko pod ręką, nie będę nigdzie łaził. Teraz tak, dzisiaj, jak ostatnio Wam mówiłem, chwaliłem się, że spodniobuty, bo komary, bo kleszcze. Tak dzisiaj cicho biegi, buty Bruce'a Lee. O, i tam widać już kolejną łachę. I tam za nią jest jeszcze jedna. E, a jeżeli nawet jej nie ma na wierzchu, to pewnie jest płytko pod wodą. Generalnie tutaj jest e, bardzo płytko. Główny nurt jest pod tamtym brzegiem. Tam jest głębiej. E, głębiej to znaczy jakieś półtora metra. Może dwa max. Przy tym stanie wody podejrzewam, że jednak ta niższa opcja. Jeżeli coś się będzie działo, będę słuchał, co się, jak drobnica. No drobnica jest. Na razie jest spokojna, od czasu do czasu tylko zaoczkuję. Tutaj muszę uważać w nocy, bo mam powalone drzewo. Wystaje tylko kawałek, ale ono jest większe. I tam wyżej też widzę takie zwarki, że może być jakiś zaczep. Co prawda nie miałem zaczepów tutaj. O, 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 coś już goni.
Coś pogoniło przed chwilą tutaj na tej płyciźnie. No, drobnica jest. Zacznę od lekkiego łowienia. Kijek do czternastu gram, żyłka szesnaście, obrotóweczka, jakiś niewielki wobler. Zobaczymy, czy kleniki się będą meldować. Zobaczymy, jak czas starczy. Jak się tam będą dalej odzywać, to oczywiście pójdę też na tamtą łachę. Mam cicho biegi, dresy, ciuchy na przebranie. Będę dzisiaj wchodził do wody. Wisła nie jest czysta, ale już nieraz tak robiłem. W domu tylko porządny prysznic. Dzisiaj jest ponad trzydzieści stopni. W cieniu trzydzieści, trzydzieści jeden, w słońcu nawet trzydzieści siedem, czterdzieści pokazywał mi dzisiaj termometr. Także lampa niesamowita. No, drobnica jest na tej płyciźnie. Mam nadzieję, że w nocy podejdą pod nią sandacze. A może większe klenie, może sumek, a może boleń. Jak będą brania, to siedzę do oporu. Jak nie będzie brań, do północy. Chociaż ostatnio nawet po pierwszej w nocy też były odgłosy właśnie tutaj po tej stronie. I tylko nie wiem, czy kwestia tego, że ja byłem po tamtym brzegu, po tamtej stronie i przede mną łowił wędkarz i były ryby przepłoszone na tą stronę i dzisiaj będzie dokładnie odwrotnie. Czy po prostu tutaj jest ta drobnica łatwiejsza dla drapieżnika, one tutaj będą bardziej podchodzić. Wydaje mi się, że nocą właśnie po tej płytszej stronie powinien być drapieżnik yy, i więcej, yy, więcej powinien atakować po płytkiej stronie. Także trzymajcie kciuka. Jak dobrze przytrzymacie, to fajne rzeczy zobaczycie. Hello. Pierwsza ryba. Co ja mam pomyśleć teraz? Okoń. Pierwszy mały okoń. Zwykle wróży, że dzień będzie do dupy. Obyś to nie był złym prognostykiem. No kuźwa. Nie wiem, czy ma osiem centymetrów. Aha. Coś goni mi pod nogami. Akurat tutaj moja przynęta idzie. Nie wiem, jak to dobrze widać, ale tam po drugiej stronie są takie słupy do cumowania barek. Raz, dwa, trzy, cztery na piątym. O, tutaj od mojej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest takie zwalone drzewo.
I tam jest taka klepka, pionowe zejście. Ja tam zszedłem ostatnio i tam właśnie przy tym zwalonym drzewie miałem sandacza. A tutaj przy tym pierwszym siedział właśnie ten gość, który złowił i zabił sandacza. I tam ja potem też przyszedłem, miałem jakąś, jakąś spinkę, ale tam miałem wtedy łuskę na haku woblera, więc podejrzewam, że to była podcinka jakiegoś leszcza albo czegoś. Ale ryby tam ganiają pod tamtymi kamieniami. Ale tutaj po tej stronie też było dużo ataków słychać, więc dlatego tym razem jestem tutaj, tu jest płycej i tu będę próbował. A jak nie, to za tydzień znowu pojadę na tamten brzeg. Mam nadzieję, że ryby jeszcze tutaj będą. Coś jest. Odrobinkę większego, ale co? A no okoń. O, i spadł. Uff, odrobinkę. Odrobinkę większy. Co z tego? Już się kończy żarówa. Resztki widoczności widzę na kamerze. Woda znowu opadła, tak jak tydzień temu. Mam nadzieję, że później, nie wiem, za godzinę, dwie, trzy zacznie się podnosić, bo to będzie znak, że mogą ryby znowu ruszyć do ataku. Póki co bezalkoholowe piwko. Posiedzę, poczekam. Nie będę płoszył teraz ryb. Zobaczę, co się będzie działo. No woda opadła, odkąd przyjechałem, jakieś trzydzieści centymetrów. Aha, właśnie był pierwszy atak. Tutaj po lewej stronie. Gdzieś tam. Trzeba się przygotować. Jest ryba. Na razie nic nie widać, ale jest ryba. Nieduża. Sandaczek. Ale nieduży. Nieduży, pięćdziesiąt tak. Może nawet nie. Ale uderzył. Znaczy, że wyszły. Uff, ładnie. Duży wobler. Zadziałał. No może podejdą większe. Ale ważne, że jest. O, ale się pozapinał. No, nie wypiąłby się. Okej. Taka. czterdzieści pięć pięćdziesiąt. Pierwszy nocny sandacz dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Okej, idę go wypuścić.
Ach. No to jeden z tych mniejszych. Odpływa. Jest godzina dwudziesta trzecia. Zauważyłem, że woda zaczyna iść do góry. Że to jest dobry znak. Eee, po tym sandaczu, którego złowiłem, jeszcze tutaj było kilka ataków, więc się kręcą. Próbujemy dalej. Zobaczymy, jak to długo potrwa. Ile ja wytrzymam. Jest kolejny. Kolejna ryba. Pewnie nic nie widać. A, ale słychać. Ten jest większy na pewno. Dobra, nie, on podbieraka pod ręką. O, ten jest ładny sandacz. Ale ten zaiwanił ładnie. Ach, dobra siedemdziesiątka. O, ten jest porządny. Hu, hu, hu. Hu. U, to jest kawał ryby. O, to jest kawał ryby. Hu, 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 hu. Ja cię. To jest kawał ryby. I o to chodziło. Takiego. Na takiej płytkiej wodzie ten wobler ledwo, ledwo, ledwo chodzi. On chodzi maks pół metra pod powierzchnią. Okej. Nie mam miarki. Jak go tutaj zmierzyć? Od kija. Od kija. Przy kiju go zmierzę. Drugą stronę muszę wziąć. Przy kiju. O cholera, jak to. Nie mam tutaj nic. Jest. Jest. Do I. Do I. Dobra, mój panie. Będziesz chciał odpłynąć? No. Odpływasz? O to chodziło. O to chodziło, moi drodzy. Odpływa? Czy nie? Ale go trochę wymęczyłem, ale... No odpływaj. Już jesteś wolny, już cię nie męczę.
Ale zaiwanił w woblera bardzo mocno. Myślałem, że to sumek nawet przez moment. Ale to był sandał. Usłyszałem, że goni drobnica. Znaczy inaczej, że drobnica bardzo niespokojna. Jakieś uderzenie było. Walnął. No odpływaj, gościu. Odpływaj. Idę trochę głębiej z tobą. No o, widzisz, o to chodziło. Uff, o to chodziło. Jest kolejny rybek. Czy duży? Nie wiem. O, całkiem, całkiem. No, pięćdziesiątka taka jak ta pierwsza. Jest. <clears throat> Trzeci sandaczyk. Taki pod pięćdziesiąt. Ładnie zażar. Pokazał się wcześniej. Drobnica oczywiście niespokojna. Od razu uderzył po powierzchni. A jakieś dziesięć minut wcześniej miałem też branie, ale po zacięciu ryba spadła. Nie wiem, jaka była duża, bo to było naprawdę e, mocne branie, ale aha, ułamałem sobie kotwicę właśnie. Ułamałem jedną kotwicę. No jak się mocno trzyma. O, teraz. O, jest. Dobra. Tak. Taki koło pięćdziesiątki. Trzeci. No dzisiaj jest ryba na żarciu. Trafiłem idealnie i mam frajdę. Takie dwie pięćdziesiątki, ta wcześniej siedemdziesiątka około. Zmierzę później. I wypuszczam oczywiście. O, odpłynął ładnie. I tak. Jestem już w samochodzie. Przy latarce nagrywam zakończenie. Eee, Podsumowanie. No, pierwszy dzień pokazał, gdzie stoi ryba. Eee, to, że słyszałem na drugim brzegu właśnie pierwszego dnia, eee, pierwszego dnia ryby, to się okazało eee, trafne. Eee, na tym drugim brzegu dzisiaj eee, ryba chodziła, było ją słychać, było widać. Bardzo niespokojna. Eee, jak tylko podchodziły ryby, to bardzo niespokojna się robiła drobnica. Od czasu do czasu były uderzenia, no i tak właśnie, tak właśnie połowiłem. Złowiłem trzy sandacze, w tym jedna taka fajna około siedemdziesięciu. Miałem jeszcze jedno branie, po którym też mocne uderzenie yy, przy powierzchni. Yy, ryba zrobiła dwa młynki i spadła, a najprawdopodobniej też sandacz. Yy, kapitalnie od godziny gdzieś dwudziestej yy, do pierwszej były brania. W tej chwili jest za dwadzieścia druga yy, i yy, od pół godziny, od czterdziestu minut już była raczej cisza, więc stwierdziłem, że trzeba jechać. No i tak sądziłem, że będę do około pierwszej łowił, ale przeciągnąłem, bo no bo co, no bo się dzieje. Ryba gryzie, więc chciałem to wykorzystać. Dobra, dzięki serdeczne za to, że oglądaliście. Dajcie jakąś łapkę, dajcie suba, a filmików będzie więcej. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.